Już na kilkanaście dni przed 9 maja w całej Rosji pojawiają się plakaty, flagi, sztandary i billboardy przypominające o święcie zwycięstwa. I choć nie brakuje nawiązań do czasów Związku Radzieckiego, to jednak dla Rosjan to święto ma zupełnie inny wymiar. Ale to nie tyle tęsknota za sowieckim imperium, co raczej pamięć weteranów, którzy oddali najpiękniejsze lata swojego życia za ojczyznę.
А сейчас это самый большой праздник в моей жизни.
Teraz to najważniejsze święto mojego życia.
Я вот сейчас слушала мальчика песню, когда он обращался к президенту.
Kiedy dziś słuchałam pieśni dzieci śpiewających do prezydenta, łzy cisną mi się na oczy.
У меня слезы на глазах.
I tak jest zawsze, dlatego że dla mnie to święto jest bardzo ważne.
И так всегда, потому что для меня этот праздник очень значим.
Nie trudno też znaleźć osoby, które Dzień Zwycięstwa przeżywają bardzo osobiście.
Для меня, значит, праздник, ну, это то, что главное счастье, то, что я остался жить, как многие люди.
Dla mnie to święto jest wielkim szczęściem, ponieważ przeżyłem tak jak inni ludzie.
Вот.
Jednak 9 maja to dzień wielkiej radości dla ludzi młodych, którzy nie wstydzą się mówić tego, że swoje życie i swoją wolność zawdzięczają weteranom Wielkiej Wojny Ojczyźnianej.
Я считаю, это свобода народа.
Uważam, że to wolność narodu. Dzięki temu dniu zwycięstwa możemy żyć spokojnie, możemy spokojnie odpoczywać.
Благодаря этому Дню Победы мы можем жить спокойно, то есть
Jeżeli by nie było tego dnia, po prostu nas by nie było.
можем дышать спокойно. Если бы не было этого дня, нас бы просто не было.
I chyba dlatego z roku na rok Dzień Zwycięstwa jest obchodzony coraz huczniej, bo ani plakaty, ani koncerty, ani defilady nie wystarczą, żeby świętować, jeżeli w parkach, na placach i ulicach nie pojawią się ludzie, którzy inaczej niż dawniej sami wychodzą, by dziękować swoim rodzicom i dziadkom za to, że ci walczyli o wolność dla nich.
Tego dnia w Rosji, tak samo jak we wszystkich innych krajach, znikają podziały polityczne i ideologiczne, bo przecież jest to wielkie święto całej ludzkości, która zwyciężyła faszyzm. Z Moskwy dla Telewizji Polskiej TomaszJedruchow.